Cześć, z tej strony Grzesiek Barbarzyńca i zajmiemy się Neighbours Back From Hell, gdzie spróbujemy napsuć sąsiadowi humoru na jego wakacjach w następnej misji, którą mamy Tajemniczy Wielbiciel. Tajemniczy Wielbiciel, pierwszy przystanek w rejsie sąsiada to Chiny. Olga z synem postanowili wybrać się na plażę. Słysząc to, zakochany sąsiad przypomina sobie, że ma sam słabość do plażowania. A gdzie sąsiad? Tam też Woody. Dobądźmy troszeczkę materiałów na początek. Próbowałem wcześniej ten odcinek nagrać, ale miałem mały kłopot techniczny, przez co mi się wcześniej pojawiły te monety. Ale tutaj już sobie z tym, ale przynajmniej część będziemy mogli wykorzystać. I będę mógł wam pokazać kilka dodatkowych niespodzianek, które możemy łatwo wykorzystać dla naszego drogiego sąsiada. Dzięki czemu możemy spróbować zrobić potężną kompilację rzeczy, którą zaskoczymy naszego drogiego sąsiada. A nasz sąsiad tylko się jeszcze dzięki temu bardziej poirytuje. Weźmy tutaj trzcinę i spróbujmy złapać biednego kraba w tej minigierce, którą możemy właśnie wykorzystać. I nasz sąsiad wpadł tam na górze do wody. Ale spokojnie, resztę numerów będziecie mogli zobaczyć za chwilę z pierwszej linii. Gdy już tylko tutaj to dokończymy. Powiem tutaj podetniemy to jeszcze raz i dorzucimy coś od nas. Więc teraz, gdy znów nasz drogi sąsiad wpadnie, to będzie miał niespodziankę. Zaczekajmy, aż teraz wejdzie do wody i zobaczymy, jak zareaguje na naszego zdalnie sterowanego rekina. A dopiero chyba tutaj dopiero zauważył, że to była łódź podwodna z płetwą rekina. Teraz sąsiad idzie na górę. Teraz będzie szansa. Póki nie patrzy. Zarzućmy mu krabiszczem. I chyba ma porażającą kąpiel.
O, to coś nowego. Pokryjmy to jeszcze tylko wodorostami i uciekajmy, zanim nas zauważy. I się udało. Albo prawie się udało. Będziemy musieli chyba jeszcze tutaj zaczekać. Ale mamy tu jeszcze dla niego jedną niespodziankę. Więc chodźmy tutaj już na górę. No już chyba nasz sąsiad dostaje na psychikę przez te nasze numery. Już naprawdę. No i grabie same w sobie dużo nie zrobią. Ale też my tutaj szybko też nic nie zrobimy, jeżeli damy się złapać. Więc chodźmy tutaj od razu. Wystawmy grabie i schowajmy je szybko pod wodorostami. I szybko się schowajmy, zanim sąsiad nas przyuważy. Na wszelki wypadek jeszcze przytnijmy tutaj jeszcze raz. Ja by tutaj postanowił się cofnąć. I sobie obejrzyjmy sąsiada z naszej bezpiecznej lokacji. I voila! Nosem oberwał w grabie i już naprawdę nasz sąsiad ma biedne z nami życie. Zdobyliśmy wszystkie 5 monet na tym poziomie, wkurzyliśmy go 4 razy i zrobiliśmy całą misję w 5 minut. Oraz nie daliśmy się złapać ani razu i zdobyliśmy złotą statuetkę. Dość dobry początek, jak dla mnie, następnego sezonu. Zaś w następnym odcinku pójdziemy zobaczyć następną misję i powiemy wszystkim, którzy chcą nam przeszkodzić, że jesteśmy zajęci, misją zajęte. A na razie byłoby to tyle. Trzymajcie się, cześć i na razie.